Jak w ogóle wyobraża pan sobie współpracę z nowym prezydentem?
Mamy dużo rzeczy do zrobienia. Każdy, kto będzie chciał pomóc, będzie niezależnie od poglądów politycznych, stanowiska, jakie pełni, będzie mile, mile widzianym partnerem. I mówię o tym bardzo serio. Jeszcze o tym wczoraj mówiłem. Miałem przyjemność, a czasami było to bardzo poważne wyzwanie, współpracować z wieloma prezydentami. Właściwie od początku III Rzeczpospolitej, a w roli premiera z trzema prezydentami, to jest czwarty prezydent. I ze wszystkimi ta kohabitacja, ta współpraca była bardzo wymagająca, czasami trudna. No, różnie z różnymi, ale jakoś dawaliśmy radę. Więc wszędzie tam, gdzie nowy prezydent będzie chciał pomagać, będę witał z otwartymi ramionami jego gotowość do współpracy. Wszędzie tam, gdzie będzie chciał przeszkadzać, no zobaczy, na czym polega reguła konstytucyjna, znaczy kto rządzi w kraju i będę w tej kwestii bardzo konsekwentny, a jak będzie trzeba, też bezwzględny.